A co ja mówiłem złego?
I cię zrobił, kurde. Cię zrobił sou.
Stary, porobiłem cię.
Stary...
Teraz jesteś stary już, już się wszyscy wiedzą.
Ty kurwo z Gliwic, ty!
Kosa, kosa, kosa.
Eee.
Dusz, dusz, dusz.
Kurwo z Gliwic. Pojechał jeszcze po mieście.
O, światło się nawet zapaliło, widzisz, już jest jasno. O, krzesełko się przesunęło. To jest na pewno część zagadki. O, światło. Kurwa zagadka, no. Aha, ja pierdolę. No popatrz się tam.
Gdzie?
No popatrz się tam, gdzie duch leci jakiś, a nie. No.
Tu coś jest.
No, kurwa.
O kurwa. A, to jest za...
Pierdolę. Nienawidzę. Pierdolę to, kurwa. Ale wyskoczyła.
Weź rozpiki przypierdol główką, to nie jest głupie. Nie działa. Bo ty zawsze tylko takie rzeczy czytasz, no.
Nie! No słuchaj.
Dobra, spierdalaj, jebać żmija, bo żal mi gościa, jak go słyszę, a sou nic z tym nie robi.
Dobra, spierdalaj i odrze...
Zgadłem?
Dobrze.
Kurwa, skąd ja to wiedziałem, że mi już on takie coś mógł powiedzieć?
Ja pier...
No, wiedziałem, stary, że takie rzeczy będziesz chciał przeczytać na głos, no.
No ale stary, pa...
I koniec.
Czemu ty nic z tym nie robisz, no?
Ale co ja mam z tym zrobić? No nic z tym nie robię, nie czytam tego, ignoruję to, a ty chcesz to na głos. Ja jestem żmiju, wszyscy mnie obrażają. Słuchajcie, słuchajcie, halo. Kurwa, no żmiju, no taki kurde jesteś.
Nie, że na streamie nie oglądasz, powiedziałeś, że w ogóle nie oglądasz.
Zależy jaki, jaki miesiąc.
Nie wiem, Zmiju, teraz wiesz, na, najpierw mówisz, że nie oglądasz, a teraz próbujesz udawać, że niby tak.
Co za pedalskie te stacki?
No bo Goniu, bo Zmiju powiedział wczoraj na live'ie, że czy przedwczoraj, że on nie ogląda porno.
<laughs>
<laughs>
No?
I wszyscy go wyśmiali.
Ja też nie.
So, ja na przykład wolę wyjść z domu, stary, a nie siedzieć w domu.
Tak?
I co, i walisz w krzakach, kurde? To jest ten moment teraz.
Patrz. O kurde, strzelają! O kurde!
Gruby, kurwa, wbijaj się, nie...
No gruby!
Lecę!
Gruby, skręcaj tam.
Lecę, lecę i jakiś ktoś tam biegnie.
Gruby, dajesz! A, ktoś mnie bije, ktoś mnie strzela!
O, leci gruby. I?
Wow!
Yeah! Uuu!
Ale nie rozwaliło się jeszcze.
Gruby, ale się zro...
A nie, rozwala się.
Rozwala się, kurde, Levolution!
Levolution, ja...
Ja wbiegam pod to. O nie, zginąłem. Fuck. Trzymaj ją, Kacperek. Pochodni nie umiem wyrzucić. Okej, uwaga! Kacperek! Skacze! A, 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 Kacperku! Kacperku! Jestem!
A kurwa. Ale upośledzona walka, <laughs> ja pierdolę. A kurwa, bigos! Nie, przyjacielu mój! Tygrys, co on tutaj robi? Tygrysie. W, w ten. Wbiłeś się w starożytny pojedynek Kutang. Zostaniesz teraz zniszczony. O kurwa, zjadł mnie. Pierdolę. Ogólnie w tym DayZ, właśnie ostatnio też grałem i nic nie było, nic, nic, nic. Nawet gówna nie było, no.
Mm, a propos gówna. E, Rok wstawił wczoraj fotkę. Nie, ale słuchaj, bo ty nie wiesz, o co chodzi.
O, chyba ktoś wyleci teraz
Ale bo
O, pojechali, chyba
z Jaroka.
ty nie wiesz, o co chodzi.
ktoś leci z Jaroka, kurde.
Nie.
Nie, bo ty mnie tu zostawisz.
Nie, ja cię tu zestrzelę tak czy siak, Czy wolisz w aucie, czy wolisz tutaj?
<laughs> Nie, bo ty nie umiesz strzelać. Nie, bo ty nie umiesz strzelać, stary.
Wybieraj.
Ty mnie chcesz tu zostawić.
Nie, wyzywasz mnie, to zginiesz, no i tyle.
To muszę w aucie zginąć.
No dobrze.
Co za frajer. Kurwa, nie wierzę. Ja pierdolę. F. E, kurwa. Nara, frajerze. Naucz się życia, kurde. Pan ciastko zostałeś porobiony. Wali z tego domu, nie? Kurwa. <laughs> Leonardo, zostałeś wyjaśniony przez Soushibo. O, jakiś koleś ze mną gada. Mm, ja przyjaciel, pilot klekoce dziobem, wskazując, że jest chętny do handlowania. Być może sprzeda również swój statek. Złóż ofertę dotyczącą statku. O kurwa, jaki duży. Ile? Ile? Szczymryj? Półtorej miliona? Nie. Kurde, uciekaj, uciekaj! Tak, a to mój własny mnie bił w plecy, to się tak da?
No nie, kurwa, na jeden strzał, no nie wierzę w to po prostu. Wyłączam tą grę po tym meczu. Najgorsza jest na świecie po prostu. Nie wierzę w to, że ten koleś mnie zabił, no. Weź palec.
To nie gała, tylko to jest analog.
To analog. Jak to jest analog? To nie jest analog.
No analog. Ja zawsze na to mówiłem analogiem się stary steruje.
Idę tu szogunem moim, bo już się nauczyłem. Kurwa! Dobra. Coś przerwało na chwilę, no.
Wróciłem, nie, bo byłem robić ten. Byłem robić kanapkę, ale się wróciłem, bo mi tchórzem zaśmierdziało. Żmiju, jesteś na TeamSpeaku? Dobra. Idę, idę dalej dżemorem smarować.
Ale śmieszny jesteś.
Wali cykorem, kurde.
Cichutko. Nie, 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 nie. Dobrze, dobrze, masz rację.
Tylko pamiętaj, żebyś nie nacisnęła spacji, bo on ci się zamknie.
Cicho tam, kurde.
On się sam otwiera.
Do wody!
Tam do wody.
Szybko, dwa razy, dwa razy enter w prawo, dwa razy enter w prawo.
Moc do piekła, maszą wściekła!
Ale jeszcze raz, teraz, teraz, tak! Bazuka, bazuka, szybko! Szybko, bazuka!
Tak, i niżej, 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 bo nie trafi.
Tak! Nie, niżej! Jest, nie! <laughs> Nie wierzę w to! Nie wierzę w to po prostu. Dobra, moi drodzy, robimy przerwę. Przerwę reklamową i zaraz wracam do was. Bo muszę iść się za...
Przerwa!
<laughs> Powiedz jak myszka.
Przerwa!
Nie, moi drodzy!
Przerwa!
Robimy przerwę!
Moi mili! Łapki, kropki, myszkamiki!
Widzimy się za chwilę! Do zobaczenia!
Miauku.